Witajcie. Byliśmy na zakupach w Carrefourze, w Dealu i w Actionie, a oto co udało nam się kupić.
Bez przedłużania zaczynamy.
Pierwsze co, to yy, kijek gimbal, razem z gimbalem, zakupiony w Carrefourze w bardzo atrakcyjnej cenie. Zobaczymy, co z niego da się, że tak powiem, z, naszego, z naszych nagrań wycisnąć i czy na pewno nam dobrze posłuży w nagrywaniu. Następnymi rzeczami sklep Dealz i zaczynamy od pięknych gąbek do czyszczenia na przykład szklanek butelek. Popatrzcie.
Tu piszę z tyłu, że to są gąbki, nierysująca gąbka kuchenna, idealna do szklanych naczyń. Fajna będzie do wysokich szklanek albo do wazonów. To są takie, o, odpakujemy już, bo i tak będę używać. Dwustronne, nie? Dwustronne. Tu jest taka bardziej szorstka, tu jest taka gładsza, ale piszę nierysujące, więc super do wazonów, wiecie, do dna, tam gdzie ręka nie sięga, cyk i mamy gotowe, nie?
No coś takiego innego.
Dobra, dalej.
Wyciągamy z torby i mamy coś następnego. Też do mycia. Go, gąbeczki, yy, takie ala drucie, druciaczki nasączone płyte, płynem i jakimiś środkami.
Nasączone mydłem. Wystarczy je zmoczyć. Robi się delikatna piana, są super do właśnie do grilli, do jakichś brudnych garów, do w ogóle usuwania tłuszczu i do piekarnika są ekstra. Namacza się je, one się delikatnie pienią. Tu jest dziesięć takich y, gąbeczek i fajna jest cena, bo kosztowały dziesięć złotych. Są też takie mniejsze, akurat ich teraz nie było. Są też takie mniejsze y, gąbki też do usuwania silnych zabrudzeń. No ale to zależy, jak się trafi, nie?
I zdaje to egzamin w czyszczeniu te gąbeczki. Następnym zakupem woreczki na śmieci z taśmą ściągającą o zapachu lawendy.
Płyn do szyb. Odkryłam go jakiś czas temu i jest to najlepszy płyn do szyb, jaki miałam kiedykolwiek, powiem Wam. Idealnie po prostu czyści, zapach jest fajny, super. Wiadomo, coś do kibelka, cyk.
Żel do mycia D A F. Nasze ulubione płyny Fairy. Małe, poręczne, wydajne. Super są wydajne te płyny do mycia naczyń, ekstra.
Nie, to taka maszyna losująca.
Mój ukochany płyn do płukania tkanin. Początkowo myślałam, że to jest dla bobasów, ale on jest antyalergiczny, zapach jest najlepszy na świecie. I kolejny płyn, oczywiście powąchany w sklepie, bo lubię mieć dwa otwarte, dwa w użyciu otwarte i na zmianę sobie używać taki. Pierwszy raz go mam, ale też fajnie pachnie. Takie coś to nasza córa sobie wzięła, ciasteczka Nutella w takiej tubie. To też nasza córa sobie wzięła mini croissanty. To jest ekstra. To jest czekolada mleczna o smaku pomarańczowym. Tu jest w środku jakby kula i takie kawałki jakby pomarańcza, ale to jest czekolada. Pyszne to jest, polecamy.
Czekolada o smaku pomarańczowym. Bardzo fajnie jest szczepiona w środku ta pomarańczka.
Smalczyk wege z jabłkiem i cebulką, bardzo fajny. On jest akurat bardziej jak pasztet, ale jest spoko.
No i teraz coś dla naszych e, cudownych e, ptaszków na stołówkę u ptaków. Mamy coś takiego, ładne orzeszki już w siateczce obrane.
One są z Actiona akurat.
To są zakupy actionowskie. Oczywiście ziarenka dla ptaszków i takie
I tu jest, tu jest e, <laughs> nasz dzięciołek.
chciałabyś.
<laughs> No.
I jeszcze mamy coś takiego z Actiona.
To też z Actiona.
To są y, skorupki orzecha kokosowego. W środku jest y, tłuszcz z, na, z na, nasionami różnego rodzaju i to wiemy, w tamtym y, sezonie ptaszki to po prostu uwielbiały.
Ziarna z tłuszczem. Wtedy jeszcze nie nagrywaliśmy, a teraz <laughs> jest. Wtedy jeszcze, wtedy jeszcze nie nagrywaliśmy.
Teraz
Okej, dalej, co tam mamy? Dalej, żele do mycia. Wiadomo, do domu, na siłownię.
oczywiście do domu na szybko Wam to pokazujemy.
Ciach, ciach. Woreczki strunowe, idealne do szkoły, na warzywa, owoce. Do szkoły, do pracy.
I,
Berło, wiadomo, z Actiona. Tanie, dobre, można zawsze szybko wymienić, ciach i już.
i to na dzień dzisiejszy nasze zakupy szybkie. Zaraz pokażemy Wam, jak to wygląda po rozłożeniu i co kupiliśmy już w takim zbiorowym zdjęciu. I to nasze całkowite zakupy na dzień dzisiejszy.
Ze sklepu Carrefour, Action,
No, jestem, cie jestem ciekawa tych gąbek. Pierwszy raz je kupiłam.
Action Deal i Carrefour.
Pozdrawiamy wszystkich serdecznie i do następnego.
Życzymy udanego dnia. Na razie. Trzymajcie się.